Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. W naszym studiu dziś Grzegorz Maćkowiak, doradca wojewody lubuskiego do spraw samorządu terytorialnego, pełnomocnik wojewody lubuskiego, przepraszam. Dzień dobry.
Witam pana, witam państwa.
Panie Grzegorzu, zacznijmy od tego, co się wczoraj wydarzyło w Sejmie. No, pewnie tak jak i wielu Polaków, również pan zainteresowany, oglądał pan no, wybór nowego premiera. Donald Tusk został powołany przez Sejm w drugim kroku konstytucyjnym do tego, żeby no, przedstawił swój rząd. Dzisiaj będzie expose. Należało się chyba tego spodziewać.
Tak, arytmetyka sejmowa jest nieubłagana i było od dłuższego czasu już widać, że ta koalicja, która z tego chaosu się wyłania, rzeczywiście się skonsolidowała i, no i wyznaczyła, czy też sam Donald Tusk wyznaczył się na, na lidera i, i w tym wypadku premiera powołanego właśnie przez tą koalicję. To myślę, że trochę niestety no, czarny dzień dla Polski, to znaczy Donald Tusk wraca kolejny raz na ster premiera do rządu. No niestety znamy jego dokonania, bardzo złe dokonania dla Polski i te dokonania niestety będą teraz weryfikowane na nowo, bo myślę, że też taka, taka, taka zawiść, też takie, takie złe emocje, które widać też na jego twarzy. Ja mam wrażenie, że, że wraca, wraca człowiek trochę sfrustrowany jednak i, i ja tak się zastanawiam, jednak ta koalicja była jest szersza, prawda, tam tych podmiotów jest tak dużo i tak zastanawiam się, że to nie było nikogo, prawda, nikogo nie było, kto mógłby właśnie zostać premierem jakby z tamtej, z tamtej strony. No dziwne to, bardzo dziwne to i, i myślę, że myślę, że niestety niedługo owoce tego wszystkiego poznamy. Natomiast, natomiast oczywiście wcześniej odrzucono, odrzucono wotum zaufania wobec rządu premiera Mateusza Morawieckiego. Myślę, że myślę, że szkoda, dlatego że była szansa na kontynuację tych, tych ośmiu, a zwłaszcza czterech ostatnich lat dobrych rządów dla Polski, gigantycznych inwestycji w infrastrukturę, czy to społeczną, czy, czy, czy drogową, czy każdą inną, przewiosłowania polskich spraw przez naprawdę potężne kryzysy i problemy. No ale no niestety, no taka jest, taka jest sytuacja. Prawo i Sprawiedliwość będzie konstruktywną opozycją, twardą, będziemy na pewno punktować wszystko i będziemy wymagać więcej. To znaczy, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość, dla przykładu, e, zainwestowało województwo lubuskie w ramach Polskiego Ładu trzy miliardy złotych, to czekamy na przynajmniej trzy, a może sześć miliardów złotych z rządu, ze strony tej koalicji, dlatego że Polacy nie mogą cierpieć na tym, że jakaś nieudolna czy też nieodpowiedzialna ekipa będzie teraz rządzić.
Mhm. Dobrze, to czego zatem możemy się pana zdaniem spodziewać po tych nowych rządach? No, znamy nazwiska, które mają tworzyć, które mają rządzić poszczególnymi minister, minis, poszczególnych ministrów. W poszczególnych ministerstwach ci ludzie będą zasiadać. Większość nazwisk jest no po prostu starych, znanych. Czego pana zdaniem możemy się spodziewać po tych rządach? W którym kierunku one mogą pójść?
Ja myślę, że tak, jakby trzeba podzielić jakby te, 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 tą kwestię na dwie, dwie rzeczy. Po pierwsze, sam Donald Tusk ma swoje cele i on, i on te, i to są cele europejskie, to są cele, które dotyczą tak naprawdę kilku punktów i on te punkty będzie naprawdę z wielką determinacją realizował, niezależnie od tego, nawet jak w samej koalicji będzie przebiegać dyskusja.
To są cele europejskie. Mhm.
Mianowicie to jest pełna federalizacja na to propozycję, którą Niemcy proponują. I tutaj prawdopodobnie będzie tak, że Polska stanie się taranem wręcz właśnie pod, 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 pod przewodnictwem Donalda Tuska łamania tych mniejszych państw, które będą miały co do tego opory. Oczywiście dalej w konsekwencji waluta euro, no i oczywiście relokacja nielegalna i nawet o tej relokacji nielegalnej ostatnio czytałem artykuł właśnie prominentnego działacza w ramach Komisji Europejskiej, który mówił, że trzeba mieć otwarte granice i w ramach tych otwartych granic będziemy rozmawiać o tych problemach, które się wytworzą. Czyli jakby to są te trzy punkty, które uważam absolutnie dla Donalda Tuska będą priorytetowe. Ja myślę, że co do, co do nich zobowiązania już zostały zawarte wcześniej. Zresztą Ursula von der Leyen mówiła o tym, że, że Donald, no musisz zostać tu premierem i jakby, czyli jakby wiemy w jakim kierunku. Natomiast są oczywiście inne sprawy, które będą, które będą równie niebezpieczne jak te. Mianowicie niestety prawdopodobnie będzie systematycznie osłabiana Polska w, na różnych obszarach. Zaczęło się od, zaczęło się od uderzenia w Orlen, potężnego uderzenia w Orlen, plus oczywiście ta nieszczęsna i, i no i no nie wiem jakby to powiedzieć, no dziwna ustawa wiatrakowa, która tak naprawdę okazała się kompletnym bublem i pokazała, w jaki sposób będą procedowane ustawy. Mówili, że będzie lepiej, będzie bardziej transparentnie, rzekomo jakby za naszych rządów nie było, a teraz się okazało, że nawet sam senator Tyszkiewicz powiedział, sam senator Tyszkiewicz powiedział, że, że nie pisał się na takie, na taką opozycję, która miała mieć wyższe standardy.
Mhm. Miały być konsultacje społeczne, miały być, prawda, takie sprawy. Mhm.
No, nie jest to wprawdzie wyrocznia, moja wyrocznia na pewno w tych sprawach, ale jednak nawet on mówi, że coś było nie tak przy tej ustawie. A to dopiero początek.
Dobrze, a w takim razie możemy spodziewać się na przykład znowu sprzedaży polskich spółek, majątku narodowego, tych najważniejszych ogniw, które no, budują Polskę i przez ostatnie lat były wzmacniane, lata były wzmacniane.
No i ja próbowałem jakby zarysować to w pierwszej wypowiedzi.
No, Orlenie pan powiedział, tak.
Proszę zobaczyć Orlen, czyli bo teraz tak, żeby sprzedać Orlen potencjalnie, no to w, przy obecnych, przy obecnej wielkości tej firmy i na chociażby przychodach, które są olbrzymie, no byłoby to bardzo trudne, bo to oznaczałoby, że potencjalny nabywca musiałby wyłożyć naprawdę bardzo dużo pieniędzy.
Niewielu na to stać.
Więc, więc można to robić w ten sposób właśnie na przykład jak, jak tutaj został zaprezentowany. Obniżając jego wartość różnymi metodami. Pierwszą zaprezentowano, zobaczymy, co będzie dalej. Ja myślę, że naprawdę wbrew pozorom to będzie bardzo, bardzo szybki.
No to jest działanie do, na szkodę spółki, na szkodę no właściwie podcinania gałęzi, na której się siedzi.
Oczywiście, że tak, tylko że oni mają całkowicie inną koncepcję. Oni uważają, że w prywatyzacji jest samo dobro. To samo dobro, które Balcerowicz mm, aplikował Polakom w latach dziewięćdziesiątych. Oni uważają, że to jest dobre, dobra droga, tylko proszę zobaczyć, o ile sytuacja się zmieniła względem lat dziewięćdziesiątych, a obecnie. O ile względem lat dziewięćdziesiątych było tak, że prywatyzacja jawiła się czymś jakby dobrym w samym w sobie, bo oznaczała wyjście z tych komunistycznych zasad.
No tak.
O tyle teraz w sytuacji strategicznych podmiotów, między innymi Orlenu, ale przecież w ramach Orlenu jest dzisiaj P G N I G E, innych spółek strategicznych, w sytuacji napięcia geopolitycznego, jakie mamy dzisiaj, a jest ono potężne, bo, bo trzeba powiedzieć sobie jasno, że na Ukrainie nie jest wszystko tak, jakby nam się do końca, jak do końca byśmy tego chcieli, co oznacza, że będziemy potrzebowali instrumentów, a państwo musi mieć instrumenty w postaci chociażby nośników energii, wytwarzania ich, ale też przesyłu, które są w pełni kontrolowane przez państwo, bo w przeciwnym razie może się okazać, że przy jakichś niesprzyjających okolicznościach, a one zawsze mogą się pojawić, będą po prostu problemy i, i to jest jakby sztuka też przewidywania pewnych konsekwencji.
Inna sytuacja była.
Fale są wzburzone i trzeba tutaj mieć narzędzia. Ja, ja się po prostu obawiam, że niestety tych narzędzi będziemy się wyzbywać. Ale to mówię, to jakby to jest tylko, jest tylko jeden z obszarów, bo myślę, że będą potężne eksperymenty na edukacji. Tutaj w, myślę, że
No one już były i rodzice podziękowali poprzedniemu rządowi. Pamiętamy, jak to się kończyło, gdy zmuszanie, zmuszane były sześciolatki chociażby do pójścia do szkół.
ale panie redaktorze, ale tylko, że szkody, szkody, jakie mogą zostać wyrządzone, będą też po prostu ogromne i to będzie się wszystko działo na, na naszych dzieciach i, i mam nadzieję, że no, no ja tutaj bardziej się jakby obawiam tego, tego prostego przenoszenia tych europejskich rozwiązań, takich najbardziej skrajnych, tak, seksualizacji dzieci i tego wszystkiego, bo myślę, że lewica będzie musiała się czymś zająć, prawda, no to jakby myślę, że Donald Tusk tutaj jakby dostawi tą działkę właśnie lewicy, żeby mogła sobie spokojnie hasać na tym polu.
Mhm. Mówi się o pani Nowackiej, że chyba pani Nowacka będzie ministrem edukacji i oświaty. To jest obecnie w Platformie chyba. To już nie wiem, tam są takie zmiany, że czasami się można nie połapać w tym wszystkim.
No zobaczymy, jak będzie wyglądało, ale naturalnym jest, że, że, że jakby od...
To chyba wszystko jedno.
naturalnym jest, że oddanie akurat tej działki lewicy jest dla Donalda Tuska bezpieczne, bo będzie zawsze mógł powiedzieć, że no te rozwiązania no to nie my, tak?
Mhm. Dobrze, to porozmawiajmy jeszcze o tym, co się wydarzyło w województwie lubuskim ostatnio, a doszło do spotkania samorządowców, zawiązano tak zwane drugie porozumienie, czy nowe porozumienie paradyskie pod egidą prezydentów Zielonej Góry, Gorzowa, Nowej Soli. Samorządowcy występują i mówią o tym, że trzeba zająć się województwem lubuskim, być może inaczej zarządzać tym regionem, przede wszystkim bronić województwo lubuskie przed no, zakusami rozwiązania tego regionu i rozczłonkowania go na poszczególne województwa. Pan wziął udział w tym spotkaniu, również pan był przedstawiciel wojewody.
Tak, byłem w tym spotkaniu. Rzeczywiście bardzo dużo samorządowców przyjechało do Paradyża. Jakby też pewnie z szacunku wobec tego porozumienia, które, które dwadzieścia pięć lat temu zostało podpisane i które oznaczało tak naprawdę to, że województwo lubuskie istnieje i jest istotnym podmiotem na mapie administracyjnej Polski. Myślę, że to spotkanie miało kilka aspektów, bo jednym aspektem było to, że panowie prezydentowie jakby przedstawiali Możliwe prognozy dotyczące kwestii chociażby demograficznych, bo kwestie demograficzne tutaj są absolutnie kluczowe i tutaj jest pełna zgoda, bo sam fakt spadku województwa lubuskiego poniżej miliona mieszkańców już implikuje pewnego rodzaju dyskusje i rozmowy, albo myśli same, o tym, że województwo lubuskie może, może yy, na przykład yy, w jakiejś dającej się przewidzieć perspektywie powinno zniknąć z mapy administracyjnej Polski. I, o, i oni jakby powołują się na to, że Instytut Sobieskiego i potem jakby ta, te medialne odniesienia do tego powodują pewnego rodzaju zagrożenie.
Są takie koncepcje rysowane już. Tak.
Można uznać, że, że, że jest to właściwa, właściwa, właściwe odczytanie rzeczywistości z uwagi na to, że przypominamy, za rządów Donalda Tuska były takie koncepcje, one pojawiały się i znikały, ale czyli gdzieś tam było to, było to obecne. Natomiast druga strona jest taka, że tu oni też trzeba powiedzieć, no panowie prezydentowie na pewno myślą w kategoriach jakby samorządowo-wyborczych, to znaczy zbliżają się wybory samorządowe i, i ta inicjatywa ma jakby wokół, wokół jakiegoś czytelnego symbolu zjednoczyć samorządowców właśnie wokół, wokół prezydentów Zielonej Góry, Nowej Soli i Gorzowa Wielkopolskiego właśnie w potencjalnej, potencjalnej liście wyborczej do samorządu województwa.
Mhm.
I proszę zobaczyć, akurat jeżeli chodzi o wyborców, to jest przestrzeń w województwie lubuskim na jakiś bezpartyjny komitet czy jakiś bezpartyjny podmiot.
On zawsze był i zawsze rzeczywiście jakieś miejsca w tym samorządzie lubuskim zdobywał, ale właśnie ta kwestia, o której pan teraz wspomniał otwarcie, myślę, że to rozsierdziło polityków Platformy Obywatelskiej, bo są bardzo niechętni tym, temu, tej inicjatywie. Mówią o tym otwarcie, że samorządowcy nie powinni się odzywać, w ogóle nie zabierać głosu w tego typu sprawach. Zgadza się pan z tym?
Nie, znaczy nie słyszałem tej wypowiedzi, więc jakby do niej się samej nie będę odnosił, natomiast jakby chciałbym zaznaczyć inną rzecz, że jeżeli prezydenci tych trzech miast powołują się na tak jakby istotny, czytelny, ale też bardzo taki spajający symbol, no bo jednak to, co wtedy się działo i też o tym między innymi mówi Czesław Fiedorowicz, mówił, w jaki sposób działo się to, że udało się uratować te szesnaście województw, no to u- uważam, że należałoby jakby też pilnować tego, żeby próbując jakby odnowić te porozumienia, jak oni twierdzą, jednak łączyć większą grupę polityków, przede wszystkim szerzej wychodzić do tego.
Tak.
No jeżeli, jeżeli tego nie będzie, a widać, że nie ma, no to problem jest taki, że stanie się to, tak jak powiedziałem, trochę to porozumienie zakładnikiem jakby tej jednej części, tak? I teraz pytanie, potem jak dalej rozmawiać, bo ja myślę, że kwestią podstawową jest właśnie to, żeby móc rozmawiać. To, że politycy Platformy Obywatelskiej do tego się odnoszą niechętnie, w ogóle mnie nie dziwi, dlatego że widzą zagrożenie, ale też wie pan, panie redaktorze, chodzi o to, że czują już w powietrzu tą koncentrację władzy, która się zbliża i tą władzę, którą osiągną także nad samorządami, bo myślę, że jeżeli od, od Urzędu Marszałkowskiego poprzez Urząd Wojewódzki aż do strony rządowej będzie jednolity front, to samorządowcom będzie bardzo trudno rozmawiać, zwłaszcza z, zwłaszcza z politykami Platformy Obywatelskiej, którzy akurat są znani z tego, że mm, sprawy samorządowe traktują twardo.
No widzą zagrożenie w tym. No mówiąc zupełnie coś innego, że samorząd jest podstawą, tą najważniejszą kanwą, na której należy budować państwo polskie.
Przez ostatnie trzy lata, panie redaktorze, przez ostatnie trzy lata, kiedy byłem właśnie doradcą wojewody do spraw samorządu, wielokrotnie słyszałem, w jaki sposób samorządowcy są traktowani i oni mówili jakby to w, w takim przekonaniu, że, że tak nie powinno być, że jakby to jest polityka, trzeba się spierać, ale na końcu są właśnie ci mieszkańcy.
Mhm.
Ja mam nadzieję, że właśnie ta koncentracja władzy, o której mówię, właśnie nie spowoduje tego, że będą pojawiać się sytuacje, których byśmy nie chcieli.
Dobrze, no musimy kończyć. Chciałem pana jeszcze spytać o wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Chodzi o, o kary nałożone przez T S U, ale nie zdążymy. Grzegorz Maćkowiak, pełnomocnik wojewody lubuskiego do spraw samorządu terytorialnego, był moim państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Za uwagę dziękuję państwu. Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.